Siema, siemanko, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj trochę o zabiegu na płatek, wyjątkowo nie ściągnika, a stacjonarnie. Rozpierdzielił się opryskiwacz ostatnio i po prostu film polegałby na KIH, więc stwierdziłem, że odpuszczam i robię na szybko zabieg. A dzisiaj kilka słów o tym, co w rzepaku i czym robiłem ja osobiście, ale też czym można robić w ogóle. Jeśli chodzi o stan rzepaku, zobaczcie, że tutaj mamy pełnię kwitnienia. Jest to odmiana Absolut. Odmiana najwcześniejsza z tych wszystkich, które w tym roku są u nas na gospodarstwie. Dla przypomnienia mamy Absoluta, Astanę, Trezora, Invigora 1165 i 1166. Jeśli chodzi o te dwie ostatnie odmiany, są to odmiany późne, bądź średnio późne i one były właśnie potraktowane dopiero zabiegiem na płatek kilka dni temu. A tutaj Absolut był już opryskany tydzień temu tak naprawdę, kiedy to zaczęły opadać właśnie pierwsze płatki rzepaku. I to jest najbardziej odpowiedni moment właśnie do wykonania zabiegu, kiedy pierwsze płatki lecą nam już na dół. Tutaj zobaczcie, na dole mamy dużo płatków, które już opadło. Dlaczego? Tutaj no, płatki mogą nam spaść w takie różki właśnie łodyg, mogą gdzieś się zatrzymywać i to jest miejsce infekcji zgnilizny twardzikowej. Jeśli chodzi o zabieg na płatek, tak naprawdę tutaj wykonujemy go w kierunku zgnilizny, czerni krzyżowych oraz szarej pleśni. Ale jeśli chodzi o zgniliznę, tutaj ona może spowodować nam największe straty. Jeśli chodzi o sam rzepak, zobaczcie, że on tutaj na pędzie głównym tak naprawdę ma bardzo mało zawiązanych łuszczyn. Niektóre są praktycznie od dołu puste, niektóre są właśnie z takimi przepustami, gdzie mamy łodyżki właśnie w takim kolorze żółtym bądź białawym. Niestety to za chwilę po prostu wszystko odpadnie. Jest to efekt przemrożenia pąków kwiatowych. Tutaj mieliśmy przymrozki rzędu minus 7, 8, 9 stopni, potem jeszcze w połowie kwietnia. I niestety ten rzepak bardzo mocno ucierpiał, więc no te straty będą dość duże. Oprócz odpadających łuszczyn widać też także takie pąki, które są zupełnie żółte i one się nie otworzą. To też jest po przymrozkach. Też widać tutaj troszeczkę objawów suszy, ale i tak ten rzepak zdecydowanie tutaj najlepiej nam się trzymał. O, coś takiego. Niektóre pędy całkowicie po prostu z takim kwiatkiem pojedynczym, które po prostu teraz, no tutaj mamy wszystko żółte pąki, które po prostu nam odpadają. Jeszcze nie było szacowania strat, tutaj czekamy tak naprawdę już miesiąc od zgłoszenia, wszystko jest gdzieś tam przeciągane, tych spraw w naszym rejonie jest bardzo, bardzo dużo. Niektóre pędy są po prostu tak jakby jeszcze też mocno właśnie tak przyciśnięte. Końcówka pędów jest właśnie taka mocno przymrożona, ale no całe szczęście tutaj zaczynają nam mocno kwitnąć te pędy boczne, które no są lekko, że tak powiem, opóźnione, dopiero gdzieś tutaj się mocniej nam zaczęły rozwijać i tutaj no mam nadzieję, że właśnie jeszcze te pędy tutaj nadrobią nam liczbę łuszczyn, chociaż tak naprawdę no tutaj jeśli mówimy o stracie, to może tutaj być około 15-20% strat przymrozkowych, tak jak tutaj właśnie jedna niezależna przedstawicielka była i patrzyła na to, ile łuszczyn jest już po prostu podlatywanych bądź za chwilę odleci. To właśnie takie są prognozy. Wszystko zależy jeszcze od tego, jakie będą przymrozki w przeciągu kilku dni, czyli ta zimna Zośka. Dzisiaj mamy piękną pogodę, ale no może być zupełnie inaczej. Zobaczcie, tutaj mamy zapylacza. Jeśli chodzi o wykonywanie zabiegów na płatka, tutaj no, powinniśmy wykonywać to z wieczora bądź w nocy, albo zupełnie wcześnie rano, w zależności od tego, jaki mamy środek do zwalczania insektów na plantacjach rzepaku, bo jeżeli no gdzieś tam wyjedziemy, nie wiem, 4 rano i skończymy o wpół do piątej, piąta, to jeszcze może się to okazać dobrą porą. Tutaj no, pszczoły wylatują nam gdzieś około 8, tak jak tutaj było widać u nas, ale no każdego dnia trzeba po prostu to kontrolować i o wiele, o wiele bardziej bezpiecznym czasem jest po prostu wykonanie tego zabiegu wieczorem, począwszy gdzieś tam od godziny 19:30, 21, 21:30, 22. Wszystko zależy od tego, czy te pszczoły są, czy nie ma. Jak wykonywaliśmy zabieg na rzepaku, ten właśnie na Absolucie, tak naprawdę od 18 nie było pszczół, było takie niebo zachmurzone i wtedy już tych pszczół po prostu nie było. A tak jak wykonywaliśmy zabieg na Invigorze, dopiero gdzieś tam o 21, bo po prostu prędzej nie dało się wjechać. Widzę, że gdzieniegdzie są pojedyncze chowacze. Mam nadzieję, że no tutaj padną nam. Nie ma ich za dużo, tak naprawdę na lepach tam pojedyncze jakieś sztuki się przykleiły, a na roślinach tutaj gdzieniegdzie po prostu widać pojedyncze. Jeśli chodzi o insektycyd, tutaj stosowaliśmy w tym roku Kaizo i stosowaliśmy Karnadinę. Karnadinę to acetamipryd. Tutaj jeśli chodzi o zwalczanie insektów w rzepaku, niestety coraz więcej substancji nam wylatuje. Wyleciał tiachlopryd z Proteusa, czyli cały Proteus wyleciał. No i tutaj acetamipryd jest taką dość dobrą alternatywą, jeśli chodzi o zwalczanie szkodników podczas kwitnienia.
Jest on chociażby też w Mospilanie, ale tutaj mówię właśnie Karnadine poleciał w ilości 0,15 i Kaizo poleciało w ilości 0,15. Kaizo jest to perytroid, który po prostu zwalcza nam na miejscu od razu, a jeśli chodzi o acetamipryd, jest to substancja układowa i tutaj nawet jeżeli coś się pojawia, to po prostu za chwilę powinno padnąć. Tydzień od zabiegu to jeszcze tutaj substancje powinny działać. Jeśli chodzi o substancje, które można używać w zabiegu na płatek. Jeśli chodzi o zwalczanie chorób w tak zwanym zabiegu na płatka, tutaj możemy wykorzystać już dość ograniczoną liczbę substancji chemicznych. Ja w tym roku, w związku z tym, że rzepak kwitł dość nierównomiernie, zaczął kwitnienie tak naprawdę bardzo nierównomiernie, postawiłem na sprawdzone rozwiązanie, czyli Pictora. Tutaj mamy dwie substancje, Boskalid plus dimoksystrobina. W badaniach angielskich tutaj wyniki są takie, że jeśli chodzi o ochronę, jest tutaj na bardzo wysokim poziomie. Można też użyć samego Boskalidu, można też zmniejszyć dawkę Pictora. Tutaj badania pokazują, że nawet 50% dawki daje naprawdę zadowalające rezultaty. W przypadku tej plantacji zastosowałem pełną dawkę 0,5 litra i dorzuciłem do tego jeszcze 0,4 litra tebukonazolu. W przypadku pozostałych plantacji dałem 0,25 plus 0,28 dokładnie tebu. Jeśli chodzi o ten podział, wynikł on z tego powodu, że Absolut jest odmianą bardzo wysoką. Jeśli on przekwitnie dość szybko i nie będzie trzeba wjeżdżać na pryszczarka, nie będę żadnego zabiegu powtarzał. W przypadku, gdy rzepaki będą kwitły około miesiąca i będzie potrzeba wyjazdu do zwalczania pryszczarka, to będę jeszcze raz leciał pozostałe działki, czyli będzie drugi zabieg grzybobójczy, ale to się wszystko tak naprawdę okaże z czasem. Na dzień dzisiejszy, mówię, rzepaki kwitną bardzo mocno, bardzo intensywnie. Wszystko zależy od tego, jak tutaj będzie nam na polu wyglądało z deszczem, z przymrozkami itd., itd. Dobrze wiecie, jak to tutaj z tym rzepakiem wygląda. Jeśli chodzi o pozostałe opcje, to taką opcją, jakby to powiedzieć, budżetową, bardzo tanią jest opcja Tebu plus Prochloraz. Tutaj jeśli chodzi o zwalczanie tych trzech podstawowych chorób, nie ma super ekstra rewelacji. Możemy to zrobić, jeżeli, że tak powiem, przewidujemy, że te rzepaki szybko przekwitną, nie będzie jakiejś większej presji zgnilizny twardzikowej, ponieważ zwalczanie tych chorób jest, jakby to powiedzieć, przez te substancje dość średnie, ale w latach takich, jakby to powiedzieć, o mniejszej presji, tutaj też to daje radę.
Tylko że chociażby rok 2017 pokazał, że tego typu rozwiązania po prostu mogą być za słabe. Bardzo ciekawą opcją jest nowa substancja mandestrobina. Tej substancji u nas na rynku tak naprawdę nie było, ona dopiero weszła w ubiegłym roku. Jest to substancja z grupy strobiluryn, używanych tylko i wyłącznie w rzepaku. Nie używa się tej strobiluryny w zbożach. Jest to preparat, jak dobrze pamiętam, Intuiti w dawce około 0,7 litra, 0,8 litra możemy zabieg na płatka wykonać. Ja w ubiegłym roku o tym nie mówiłem, ale po pierwszym zabiegu grzybowym robiłem jeszcze drugi zabieg grzybowy na części plantacji, gdzie właśnie poszło drugi raz strobi. Zasadniczo tego się nie robi, ale zrobiłem to w zamian za azot. Chciałem, żeby ten rzepak pociągnął, nie wyglądał on jakoś super ekstra rewelacyjnie. No i tak naprawdę był koszony dopiero na sam koniec żniw i jak się okazało, z najlepszym wynikiem planowania, chociaż rzepak w ogóle nie wyglądał. Zobaczymy, jak w tym roku to będzie wyglądało. Na pewno w absolucie jest to już temat zamknięty. Tutaj mam nadzieję, że drugiego zabiegu nie będzie i tak zakładam. W przypadku pozostałych plantacji prawdopodobnie sobie zrobię po raz drugi taką kontrolkę. No właśnie, gdzie część będzie z Intuiti, część będzie z RSM-em na zieloną łuszczynę, o czym za chwilę, bo jeszcze mamy pozostałe opcje fungicydowe. Słuchajcie, jeśli chodzi o pozostałe opcje fungicydowe, mamy tutaj jeszcze do wyboru kilka substancji. Jest to chociażby azoksystrobina, no popularna, już też stara substancja z grupy strobiluryn. Ona ma tutaj bardzo wysokie właściwości zwalczające, lecznicze, wyniszczające, więc można też ją z powodzeniem używać. Kolejny jest to też triazol, czyli metkonazol. Troszeczkę nie wiem dlaczego, ale mniej popularny, może z tego powodu, że jest droższy niż tebukonazol, ale też tutaj świetnie sobie radzi z chorobami. No i takie substancje, które... A, jeszcze z triazoli mamy difenokonazol, ale jak dobrze pamiętam, on na szarą pleśń tutaj miał bardzo słabe działanie. Więc tutaj z tych grupy triazoli mamy kilka substancji, które można użyć. Jeśli chodzi o takie substancje, które są tak naprawdę na wylocie bądź wyleciały, do użytku był tiofanat metylowy i był chlorotalonil. Były to substancje, które no nie były jakieś super ekstra może skuteczne, ale były substancjami tańszymi, które też było można w zwalczaniu chorób rzepaku używać. Więc tych opcji, no mówię, na dzień dzisiejszy już nie ma zbyt dużo, nie ma tutaj jakiegoś większego szaleństwa i trzeba po prostu się posiłkować tym, co jest. Niestety, jeśli chodzi o produkcję rzepaku, no tutaj będzie coraz gorzej, po prostu będzie coraz gorzej. Może nie tyle z substancjami chemicznymi, jeśli chodzi o zwalczanie chorób, ale właśnie o zwalczanie szkodników. I tutaj jeśli wycofią nam jeszcze więcej substancji To może się okazać, że tak naprawdę jeśli chodzi o produkcję rzepaku, to będzie koniec. Bo jeżeli nie będzie czym zwalczać szkodników łuszczynowych, no to po prostu będziemy mieli pozamiatane i niestety będzie się trzeba przerzucić na coś innego, ale to nie tylko w związku tutaj z rzepakiem, ale też i z gorczycą i tak dalej, i tak dalej. Więc ten segment po prostu nam się dość mocno kończy. Nie będę wchodził w łan, ale widzę albinosa, nie wiem, tak palcem pokazuję na niego. Biały rzepak, coś tam się, że tak powiem, mu genetycznie poprzestawiało i zakwitł na biało. Ale no może byłoby łatwiej, gdyby te kwiaty po prostu były innego koloru niż żółty. Może tych szkodników rzepakowych byłoby o wiele, wiele mniej. Jeśli chodzi o, ja mówię, zabieg na płatek, no to tutaj mamy praktycznie, myślę, że gdzieś tam te substancje w większości omówione. Jak czegoś zapomniałem, to sorki. Też tutaj tych środków jest dość dużo, więc tak naprawdę no oprócz Pictora i oprócz Intuiti, które są środkami praktycznie no jedynymi na rynku, też nie chcę wymieniać wszystkich, bo po prostu no tu jest tak duży segment chociażby w tebukonazolach czy w prochlorazach, że ciężko jest wymienić wszystko i czegoś po prostu nie zapomnieć. Jeśli chodzi o zabieg z RSM-em, czy w ogóle zabieg z azotem na łuszczynę, jak wiecie, tutaj no, w Polsce nie jest to jakoś super ekstra mocno praktykowane. U nas to robimy, nie wiem, od 4 lat już teraz, dla przeciągnięcia po prostu zieloności rzepaku łuszczyn, żeby tutaj po prostu ten rzepak mógł troszeczkę dłużej pociągnąć i nabudować plonu. Jeśli chodzi o ilość, my stosowaliśmy 15-20 litrów RSM-u na hektar i nie było praktycznie żadnych przypaleń, dawało to fajny efekt. Tylko że w tych latach suchych jest ten problem, że ten rzepak może tego części azotu po prostu nie wykorzystywać i właśnie no taka ciekawa opcja, żeby tutaj podziałać tą strobiluryną drugi raz. Nie wiem, czy to po prostu będzie miało ręce i nogi, czy to nie przyniesie jakichś skutków ubocznych w przypadku jakiegoś, nie wiem, odnawiania się później rzepaku. To wszystko tak naprawdę jest kwestią przepróbowania, dlatego jeśli chodzi o strobilurynę na drugi zabieg, to nie polecam, po prostu mówię, że coś takiego tam gdzieś się u nas testuje. Jeśli chodzi o ten azot, mówię, tutaj nie ma się co bać. W przypadku RSM-u jest o tyle łatwiej, że no zabiegi na płatek zazwyczaj czy na zieloną łuszczynę wykonujemy, kiedy ten łan jest dość rozgrzany. W przypadku stosowania mocznika powinniśmy ten mocznik po prostu prędzej sobie przygotować, rozpuścić czy wlać do opryskiwacza, żeby nam ciecz robocza się ogrzała. W przypadku RSM-u nie mamy tego problemu, bo tutaj trzymając RSM czy w zbiornikach typu Swimmera, czy w zbiornikach typu Mauser i wszelakich innych, no to mamy o tyle już lepiej, że ten RSM jest w temperaturze otoczenia, bądź nawet wyższy, jeżeli mamy gdzieś go tam po prostu ogrzanego. W przypadku RSM-u tutaj no, trzeba się opierać trochę na tych badaniach, które są prowadzone gdzieś tam w Niemczech. Jeśli chodzi o RSM tutaj w dokarmianiu dolistnym, w Polsce nie jest to zalecane, bo też nie jest jakoś mocno przepraktykowane. Więc no, metoda prób i błędów i też tutaj, jeżeli nie wiem, nie czujecie się <laughs> bezpiecznie z tym, to po prostu tego nie róbcie. Możecie sobie kawałek spróbować gdzieś tam, żeby mieć jakieś porównanie. Mówię, tutaj najlepiej zawsze jest porównywać po prostu u siebie, bo często rozwiązania, które gdzieś są u kogoś, po prostu później nie wychodzą. Jeśli chodzi o... No, to tak naprawdę <laughs> chyba wszystko na dziś, bo już się rozgadałem, przegadałem i tak dalej. Wyjdzie dłuższy odcinek niż zawsze, ale no na sam koniec po prostu życzę Wam, żeby te rzepaki nie dawały już znowu w kość, bo to już po prostu człowiek chodzi zdenerwowany i wkurzony, bo to albo przymrozki, a to susza, a to to, a to tamto, sram to, wam to. No i po prostu gdzieś coraz więcej osób z tego rzepaku schodzi. U nas jeszcze no, w tym roku będzie na pewno, potem zobaczymy. U nas jest o tyle fajnie, że tych rzepaków nie mieliśmy prędzej za dużo i też no, nie ma tych chorób na działkach i tak dalej, więc tutaj akurat no, jest o tyle dobrze. No tutaj zobaczcie, no, rzepak w uprawie pasowej, on praktycznie powschodził tutaj w 100%, tak jak było zakładane 37, tak około gdzieś tam 35 roślin na metrze się znajduje. Jest dość gęsty. No miejmy nadzieję, że po prostu teraz pociągnie i jeszcze te łuszczyny ponapełnia, bo mówię niestety, ale tych przepustów jest tutaj dość dużo. Niektóre pędy, zobaczcie, jedna, dwie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dopiero na górze coś jest zawiązane, więc te pędy główne są praktycznie na stratę spisane. No ale to wszystko się okaże, jak przyjedzie przedstawiciel z ubezpieczalni i wtedy będziemy wiedzieć, co tam jest, bądź czego nie ma, bo też tutaj dużo osób zgłasza jakieś tam historie różne, najdziwniejsze z rzepakami, więc i nie tylko, więc zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu u nas. Dobra, słuchajcie, to na dzisiaj wszystko, bo mówię się rozgadałem jak taka baba na targu. Miłego, pozdrawiam Was serdecznie. Na razie.